Etap czwarty, 2 sierpnia. Lesko, powiat leski, Sanok. Lesko, prężnie rozwijające się miasto z wielkim potencjałem ludzkim i gospodarczym. Powiat leski, strefa czystego bieszczadzkiego powietrza oraz unikalnej przyrody. Ustrzyki Dolne, zimowa stolica Podkarpacia. Hotel Arłamów, czterogwiazdkowy obiekt z centrum sportowym dla aktywnych. Gmina Fredropol, malownicze zielone tereny leżące pomiędzy dolinami rzek Wiar i San. Sanok. Tu innowacja i kultura uzupełniają się i wzmacniają potencjał tego miasta. Miasta ludzi przedsiębiorczych, którzy nie boją się wyzwań. Sanok pielęgnuje niezwykły koloryt i wielokulturowe bogactwo, zakorzenione w tradycjach tego zakątka Europy. Ponad 179 km przez góry sanocko-turczańskie, z licznymi wzniesieniami i zjazdami. Do zdobycia będą dwie premie lotne Lotto w Ustrzykach Dolnych i gminie Fredropol. A także trzy premie górskie PZU, wszystkie drugiej kategorii. Czarna Góra, Hotel Arłamów, Leszczawa. Na 79. Tour de Pologne UCI World Tour zaprasza Czesław Lang.